Płyta tygodnia w Radiu Chrześcijanin. Zapraszam do wysłuchania prezentacji przygotowanej w całości przez sztuczną inteligencję. To eksperymentalna forma, dlatego z góry przepraszamy za ewentualne niedociągnięcia. Cześć. Mamy dziś trochę materiałów do przejrzenia y, dotyczących amerykańskiego zespołu Alice i też solowej kariery wokalisty Boba Carlyla. Tak, jest tego trochę. Biografie, recenzje, jakieś dane dyskograficzne. No właśnie. Spróbujemy prześledzić ich historię, tę drogę artystyczną. Dokładnie. Zobaczymy, jak działali Alice, no i jak Carlyle poszedł na swoje. No i oczywiście ta słynna piosenka Butterfly Kisses. Ten niespodziewany hit, prawda? Tak, jak coś tak osobistego stało się no, fenomenem na skalę światową to jest fascynujące. Dobra, to zacznijmy może od Alice. Czytałem, że to Kalifornia, lata 80. Tak, San Bernardino, 1984. Założycielem był Randy Thomas, on grał wcześniej w Sweet Comfort Band, no i dołączył Bob Carlyle jako wokalista. A reszta składu, też znani muzycy? Tak, byli tam ludzie z grupy Psalm 150, San O Scott, Jimmy Erickson, generalnie grali chrześcijańskiego rocka, no i CCM. Czyli Contemporary Christian Music? Mhm działali tak mniej więcej do 92 roku. I podobno od razu yy, podpisali kontrakt. No właśnie, to ciekawe. wytwórnia Light Records wzięła ich, wiesz, zanim jeszcze mieli jakieś porządne demo. Musieli naprawdę dobrze rokować. Debiut w 85, Alice. Pamiętam tę okładkę w mundurach. Tak, dość charakterystyczna. Wydali w sumie sześć albumów, potem przeszli do Dayspring Records mieli swoje miejsce na tej sceny CCM, takim dopracowany, melodyjny rok. No dobrze, zespół się rozwiązał w 92. I co dalej z Carlylem? Wtedy zaczął solo. On jest z 56. roku, też z Kalifornii. Wydał pierwsze albumy w 93. i 94. Bob Carlyle i The Hope of a Man. Wytwornia z tak? Zgoda się. I recenzje były całkiem, całkiem pozytywne. Cross Rhythms chwaliło jego głos, taki mocny, ale też wrażliwość w tekstach. Porównywano go do kogoś? Tak, do Randego Stonehilla, wiesz, za tę umiejętność łączenia szczerości z taką, no, chwytliwością. I te pierwsze piosenki solowe, jak Getting Stronger, zdobywały popularność. Tak, w tych kręgach chrześcijańskich stacji radiowych były grane. Ale to jeszcze nie był ten wielki wybuch, wiesz. No właśnie, bo potem przyszły te motyle pocałunki. Butterfly Kisses. Skąd ta piosenka się wzięła? Podobno napisał ją z randym Tomasem, tym z Alice, właśnie? Aha. Dla swojej córki Brooke. Miała 16 urodziny i co ciekawe, Carlyle uważał, że to jest zbyt osobiste, żeby to w ogóle wydawać. Naprawdę? To kto go namówił? Żona. To ona go przekonała, żeby pokazał piosenkę wytwórni. No i trafiła na album Shades of Grace. I wtedy się zaczęło, tak? Oj, tak. I to w jaki sposób? Historia jest świetna. Córka jakiegoś radiowca puściła to ojcu. Czekaj, córka radiowca? Mhm. Mm On to zagrał u siebie w stacji, i, no podobno, telefony dzwoniły przez pół dnia bez przerwy. Niesamowite. I zaraz potem podchwyciły to inne stacje, te już mainstreamowe. Taki totalnie oddolny sukces. Wow. I jakie były tego efekty? Mówimy o listach przebojów. Numer jeden na liście Adult Contemporary w Stanach. Top 10 na Hot 100 Airplay? No i grami. Grami. Za co dokładnie? Za najlepszą piosenkę country w 98. Dla autorów, czyli dla Carlyla i Tomasa. Country. Czy gdzieś to balada CCM? No właśnie. To pokazuje, jak ta piosenka przekroczyła wszelkie granice gatunkowe. Po prostu trafiła w jakąś uniwersalną nutę. Te relacje rodzic dziecko. Do tego jeszcze nagrody DOW, Piosenka Roku Naprawdę fenomen. A jak sam Carlyle sobie z tym radził, mówiłaś, że. Uważał ją za zbyt osobistą, a tu nagle taki gigantyczny komercyjny sukces. E, wydaje mi się, że tak. Po prostu opowiedział szczerą swoją historię i to no, poruszyło ludzi. Jasne. A co było potem? Wykorzystał tę popularność? Nagrywał dalej? Tak, pojawiły się kolejne albumy: Stories from the Heart w 1998, Nothing but the Truth w 2000. Był też album Simply z 95, taki zbiór prostszych piosenek pop gospel. Opisywano go jako taki ciepły, autentyczny. Czyli kontynuował tę ścieżkę. Tak, choć już bez takiego globalnego szaleństwa jak przy Butterfly Kisses. Podsumowując, co nam mówią te wszystkie materiały? No cóż, Pokazują Alice jako ważny, solidny zespół na tej scenie chrześcijańskiego roku lat 80., a Bob Carlyle, artysta z naprawdę mocnym głosem, potrafiący pisać szczerze i którego kariera no, eksplodowała dzięki tej jednej bardzo osobistej piosence. Niezwykła historia. Rzeczywiście. Pokazuje siłę prostego, autentycznego przekazu. I to chyba prowadzi nas do takiego pytania na koniec, do zastanowienia, skoro Butterfly Kisses było tak bardzo, bardzo osobiste, tak konkretne, mhm. to co ten uniwersalny, globalny odbiór mówi nam o sile dzielenia się autentycznością w muzyce? Czy właśnie takie najbardziej osobiste historie mają największą moc, żeby dotrzeć do ludzi, no niezależnie od ich życia czy przekonań? Ciekawe pytanie, czy ta specyfika, właśnie, staje się uniwersalna? warto się nad tym zastanowić. Dziękujemy za wysłuchanie prezentacji. Mamy nadzieję, że była dla Ciebie inspirująca i wartościowa. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich materiałów, śledź nasz kanał i dołącz do społeczności Radia Chrześcijanin. Do usłyszenia!